Dzień dobry. Dzisiaj przygotowaliśmy dla Was tor przeszkód. Będą potrzebne nam do niego kolorowe kubeczki lub talerzyki, pasek oraz mata. Zaczynamy. Pierwsze ćwiczenie. Podpór przodem i przechodzimy w podporze, dotykając rękami kubeczków. Wracamy tak samo. Tak, teraz wstajemy i robimy slalom dookoła kubeczków. Tak jest, pięć pajacyków teraz. Teraz ćwiczenia z paskiem. Biegniemy tył, przód, tył, przód. Tak jest, z powrotem tak samo. Teraz ćwiczenie równoważne. Jeszcze przeskakujemy przez linię tył, przód. Z powrotem tak samo. Rozkładamy matę. Kładziemy się na plecach. Wykonujemy klasyczne brzuszki. Nieklasyczne, krótkie spięcia. I teraz prostujemy i uginamy nogi naprzemiennie. Super, dziękujemy za dzisiaj.
Mamy nadzieję, że Wam się podoba.